Jest to jedna z najdroższych inwestycji na terenie miasta Rzeszowa. Koszt wykonania całej inwestycji to sto osiemdziesiąt trzy miliony złotych. Rozpoczęta budowa została dwunastego lipca dwa tysiące czternastego roku. Zakończona będzie, termin zakończenia jest trzydziestego października tego roku, a więc dwa piętnaście, ale przed momentem rozmawialiśmy z szefostwem firmy, mówili, że na sierpień będą starać się skończyć przy tak pięknej pogodzie jak dzisiaj. Korzystając z okazji, chciałbym podziękować wszystkim osobom, którzy przyczynili się do realizacji, do rozpoczęcia tej inwestycji. Szanowni Państwo, decyzje o budowie mostu zapadły w gabinecie pani minister Iwony Wendel. Bardzo dziękuję pani minister. Dodam, że rozmowy były długie, często kilkugodzinne. Podjęto decyzję o tej pięknej inwestycji. Na dzisiaj dofinansowanie inwestycji to sto pięćdziesiąt milionów złotych, a więc ogromna kwota. Jest to głównie zasługa rządu, zasługa ministerstwa i zasługa pani minister Iwony Wendel. Ogromne dzięki pani minister. Bardzo dziękuję. Pan premier Mazowiecki zasługiwał na to, by ten piękny most nazwać jego imieniem.
Wykonaliśmy głębokie fundamentowanie, palowanie, powstały ławy fundamentowe, podpory docelowe, tymczasowe. Właściwie kończymy montaż konstrukcji stalowej. W przyszłym tygodniu będziemy mieli zmontowane ostatnie przęsło. Pylon jest w połowie drogi. Także budowa idzie w rewelacyjnym tempie i dzięki temu możemy właśnie zadeklarować panu prezydentowi, że ukończymy w terminie, a nawet przed. I już dzisiaj można powiedzieć, że ten most zapisał się właściwie w historii polskiego mostownictwa, bijąc niektóre rekordy, tak jak pani powiedziała, <clears throat> mamy drugi co do wysokości w Polsce pylon. Muszę powiedzieć, że zdaniem wielu mostowców jest to najpiękniejszy tego typu most. Na pewno posiada najlepsze wskaźniki wykorzystania konstrukcji. No i zdecydowanie chciałem tu podkreślić, że chyba nikt w Polsce, a może nawet na świecie w ciągu roku nie wybudował takiej konstrukcji.